Siemaneczko ludziska, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Bączek, a w dzisiejszym filmiku wyczyścimy sobie motor z PRL-u. Wy jeszcze nie wiecie, co to za motor, za chwilę się dowiecie, jak wygląda. Muszę go wyczyścić, a w następnym filmiku będzie pierwsze odpalenie po półtora, dwóch latach stania. Za chwilę wam pokażę. Jest po remoncie, od razu wam mówię, bo bym mógł zapomnieć wam dodać. Za mną jest szopka, muszę wyprowadzić, bo stoi tam, gdzie przez <laughs> 30 lat zanim była zrobiona, był zrobiony. No, za chwilę zobaczycie. Dobra, ogólnie wyprowadziłem motorek. Za chwilę wam go pokażę, ale nie spodziewałem się, że aż tak brudny będzie i w takim stanie. No, moja wina, ale za chwilę wam pokażę. No to ogólnie to jest Jawa 50 Mustang, tak jak widzicie. Nie każdy może się zna, ale no, Jawa 50 Mustang. Nie pancerka, Mustang. No i fajny motorek bardzo. Tutaj od razu wam mówię, farba odprysła, ponieważ zbiornik jest gdzieś w tym miejscu przy uchu dziurawy i no, nie chciała wyschnąć, cały czas się odmaczała od benzyny. No. I tak. Kurde, nie spodziewałem się, że aż taka brudna będzie. Miałem jej wodą nie myć, ogólnie jest trochę mokra, bo daszek w szopce mi przecieka. No stała w szopce, na początku była przykryta, a później ktoś mi ją odkrył i no brudna jest cała. Kurde. No i fajnie, nie fajnie. Mam w planach robić jeszcze jedną jawkę w oryginale, bo tak jak widzicie ma zieloną ramę. Fantazja moja i mojego taty. Na początku mi się to podobało. Później trochę mniej. Ale jawka ogólnie chodziła bardzo dobrze. Nie było, jak ją zrobiliśmy, to już nie było z nią żadnego problemu. Paliła na kopa. No. Poza tym, że kupiłem nowy gaźnik i wypadło mi od komory pływakowej. Zabezpieczenie wpadło mi do komory pływakowej, a to mi wyleciało do góry w lesie. Znalazłem to, bo się skapłem, jak mi wypadało. No ale niestety w garażu zginęło <laughs> zabezpieczenie i zmieniliśmy i trochę się tu pocił benzyną, bo tam trzeba blaszkę by podgiąć, ale no nie robiłem wtedy tego, bo kupiłem inny motor i się przesiadłem z Jawy 50 na chyba Crossa wtedy, czy tam nakłada się przesiadłem. No bo Jawka to trochę paliła.
No i co? I przerzucam was na statyw, trochę ją poczyścimy, a w następnym odcinku będzie pierwsze odpalanie. Lampa jest, ale lampa jest dla atrapy, nie jest podczepiona. Nawet nie pamiętam, czy cewki świetlne wstawialiśmy. Chyba wstawialiśmy, ale nie wiem. No. To idę po jakieś szmaty, po coś tam i przyszykujemy do czyszczenia Jawy. Masakra. To w jakim jest stanie, to jest katastrofa. Dobra, bez gadania przerzucam was na statyw. Dobra, przyniosłem sobie jakieś szmaty do wycierania. Łapcie timelapsa z tego, jak ją trochę poczyszczę. No i widzimy się za chwilę. Jak nie pomoże na sucho, no to będę czyścił na mokro, ale na razie jest taka pogoda, że wolałbym jej na mokro nie czyścić, bo nie zdąży wyschnąć. A jak ją odstawię jeszcze, to no troszeczkę może przyrdzewieć jeszcze bardziej. Dlatego lecimy, mam nadzieję, że mi się nie skończy miejsce. No i lecimy. Dobra, ogólnie trochę przeczyściłem tą jawkę, nie będę się przybliżał, bo nie jest idealnie doczyszczona. Nie myję jej dokładniej, bo deszcz dzisiaj pada i nie wyschnie po prostu dobrze, a no będzie rdzewiała bardziej. No i czekajcie na następny odcinek, który pojawi się wkrótce z odpalania Jawy. No i w sumie chyba tyle. Jeżeli filmik Wam się spodoba, no to wiecie. Lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie. Wiem, że za wiele się nie nagrało dzisiaj, bo miejsce mi się też w pamięci kończy. No. Miał być timelapse, a mi się miejsce w pamięci skończyło i nawet nie nagrałem Wam całego czyszczenia. Taki trochę lipny filmik. No i słabo jest doczyszczona, ale przetarłem ją z tego kurzu i no, Jawa to Jawa. Stała kiedyś przez 30 lat i odpaliła. To ta też zobaczymy. Musi odpalić. Na pewno gaźnik przeczyszczę jeszcze przed paleniem, albo tam przepsiukam, dyszę, no i się zobaczy. Także oczekujcie i do następnego. Cześć!